Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Vito Games i dzisiaj gramy sobie w Unnatural Disaster, gdzie będziemy mieszali różnego rodzaju, słuchajcie, katastrofy, które możemy zrobić. Zobaczymy, jak nam to wszystko tutaj wyjdzie. Mamy teraz Sharknado, czyli tornado y, z rekinami, słuchajcie, i rozwalamy tutaj mapeczkę, zobaczcie, co się dzieje. What? O nie, o nie, o nie, o nie, tutaj kogoś pochłonąłem, dobra, first blood. Ej, tu są jakby inni ludzie, na pewno to nie są ludzie, to po prostu jest komputer na bank. Ale spoko, udało się wygrać, słuchajcie, Sharknado wygrało. Ja mam nadzieję, że tak filmik wam się spodoba, jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy tutaj osiemdziesiąt tysięcy subów. Wpadajcie też na vitoshop kropka p l po nowe epickie rzeczy, na przykład epicki wzór trzy zero do mojego nowego numeru. A jeżeli numeru nie słyszeliście, to wpadajcie na Spotify'a oraz na mojego głównego YouTube'a. Wystarczy wpisać Vito trzy spacja zero, słuchajcie, i tam znajdziecie mój numer. A my lecimy, słuchajcie, z tą giereczką i zobaczymy, jak nam tutaj wyjdzie. O nie, co ja zrobiłem? Wpadłem w gościa. No nie, wpadłem w gościa, który miał jakiś wulkan, słuchajcie, ale jakiś toksyczny, coś takiego. Mega dziwne to jest, dobra. Musimy tutaj zniszczyć ich wszystkich, słuchajcie. Tam jest, już ma ktoś trzeci poziom. Ej, to jest takie, mm, jak Hole in the Wall? Nie, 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 to się nazywało Holajo, chyba była taka gierka. Bardzo to jest podobne. Bo też tutaj wszystko niszczymy, zbieramy po drodze i mamy innych graczy, których musimy załatwić. I zobaczcie, on miał burzę i wygrałem z nim. Najsik. Mega fajna gierka w ogóle, powiem wam szczerze, że jestem w szoku, e, że jest taka spoko. Dobra, mamy większy poziom naszego e, Sharknado. Mamy kolekcję. Musi, możemy odblokować sobie randomową. Zobaczmy, co nam się odblokuje tutaj. Dobra, mamy wulkan chyba to jest. Tak, to jest wulkan, dobra. I tutaj cofamy i możemy sobie teraz wybrać, słuchajcie. Ale poczekajcie, bo mamy jeszcze kolekcję. Mamy Sharknado nasze, możemy upgrade'ować na drugi poziom, okej. W ogóle nie ma dźwięku tutaj w tej grze, czy... No chyba nie ma dźwięku, dobra. Itemki i możemy itemki też za pięćset sobie odblokować jakieś to randomowe, także zobaczmy. Chili! Okej. Mamy chili, dobra. I teraz możemy sobie to połączyć, słuchajcie. Czyli, ej, tu jest tsunami, what? Dobra, weźmiemy sobie teraz wulkan. I damy sobie tutaj, yy, co to jest? Nie wiem, czy to jest jakaś... Dobra, damy sobie chili do wulkanu, nie wiem, co nam to daje. Okej, Spicy Volcano nam zrobiło, czyli... Yy, Okej, tutaj sklejmować możemy atak. Okej, dobra, continue. Yy, mamy takie gorące, no nie, no wulkan i tak jest gorący. Ostry wulkan, o, w ten sposób. Ostry wulkan, słuchajcie, dobra, zobaczymy, jak ostry wulkan nam tutaj e, podziała i czy wygramy. Wow, dobra, to zniszczyliśmy. To zniszczyliśmy. Okej, jest tutaj tornado jakieś, toksyczne. Pyk, zjedzone, easy. Dobra, siódmy poziom. Dobra, tutaj, pyk, szósty, dziewiąty, elo, wygraliśmy, zobaczcie, jak dobrze poszło. Fajna gierka, na maksa mi się podoba. Że możemy sobie mieszać te właśnie nasze, mm, te...
Nasze katastrofy ogólnie. Dobra, idziemy do laboratorium znowu. Dobra, czy możemy coś zrobić? Mamy sto kasy, nie za bardzo. Dobra, okej, cofamy. I zrobimy sobie znowu tornado. Co to jest? Nie możemy tego, dobra. E, tornado z chili zrobimy sobie. Czyli będzie ostre tornado, red hot nado. Fajne, fajne nazwy są. Speeda sobie weźmiemy teraz, słuchajcie, żeby tutaj szybciej jeździć ogólnie. Ja myślę, że to... Wow! Jaka prędkość! Nie! Tsunami, tsunami, tsunami! Oh my god, uciekamy przed tsunami! Serio, nie uciekliśmy. Ej, słabe to tornado było. Z tym z rekinami było dużo lepsze moim zdaniem. Idziemy do laboratorium. Jeszcze raz, bo mamy drugi poziom na tym, więc zobaczymy, jak nam wyjdzie. Chociaż ten wulkan też był bardzo spoko ogólnie, mi się podobało. I okej, robimy sobie atak. Sobie weźmiemy, bo atak był chyba lepszy niż ten speed. Dobra, i lecimy. Tutaj to zjadamy. Ciężko jest tutaj wbić. Okej, dobra, udało się wbić jakiś większy poziom. Dobra, to sobie zjemy. Musimy na razie powbijać e, dosyć duży poziom. I potem zacząć atakować tych ziomeczków. Oj, tu ma ktoś drugi. Dobra, dzięki. First blood. Tam jakiś rekinowy, słuchajcie, wulkan rekinowy jest. Jego w sumie nie robiliśmy jeszcze, warto byłoby zrobić. Dobra, wygrana. Elegancko, jedenasty poziom, udało nam się tutaj wygrać, mamy kasiorkę. I nie robiliśmy jeszcze wulkanu z rekinami. Ja myślę, że to jest dobra opcja, żeby to spróbować zrobić. E, no thanks i robimy sobie tak, wulkan z rekinami. Okej. Jak to teraz będzie się, słuchajcie, nazywało tutaj? Sharko Vulcano? <laughs> Nie wiem, dobra, lecimy. Okej, mamy wulkan i musimy zbierać tutaj. Wow, tutaj rekin wystaje z mojego wulkanu. Ej, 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 nie, nie uciekłem od tego, serio? Ej, tu była jakaś burza toksyczna i od niej nie uciekłem w ogóle. Mm, dobra, weźmiemy sobie atak. Atak jest lepszy chyba. Dobra, let's go, jeszcze raz. Muszę tutaj bardzo uważać na początku, żeby mi nic nie zjadło. Muszę tutaj uzbierać troszeczkę. Co jest? Co jest? First blood. Dobra, okej, udało się. Także to dobrze, słuchajcie, że zdobyliśmy pierwszą krew, ale było blisko, byśmy padli chyba. Tak mi się wydaje. Tutaj też ktoś ma piąty poziom. Tu też piąty. Ej, ciężko będzie pokonać. Dobra, mamy szósty. Tego zjemy. Dobra, tsunami zjedzone. Ósmy mamy teraz. Wow, dziesiąty, nie ma szans, gościu. Elegancko, udało się. Trzynasty poziom. Nice. Yy, pięćset kasy. Czy już mamy pięćset? Mamy na... Dobra, mamy dziewięćset? Nie, ej, ile mamy tej kasy? Dlaczego tak jest? Dobra, jeszcze jeden poziom sobie zrobimy, żeby później e, zdob... Ej, dlaczego oni startują od razu z maksymalną jakąś taką ilością? Wow! Czwarty poziom od razu i first blood. Zobaczcie, dobra, zjemy... Nie! Wbił czwarty! Jaki gość. Tutaj szósty potrzebujemy, a tutaj ósmy. Dobra, ej, bo mało czasu zostało. Więc muszę to szybko... Szósty, dobra, pyk, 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 teraz. Wow, killing spree! Widzieliście to, jak szybko tutaj ich pokonałem? To było niezłe.
Dobra, tutaj idziemy do laboratorium. <gasps> Hot offer. Dobra, to by było spoko, gdybyśmy to mieli. Mamy kolekcję i tu nie możemy nic wbić, tu nie możemy. To co jest w tej kolekcji? A, tutaj mamy wulkan Sharkona, Sharkano. I tu moglibyśmy wbić sobie e, poziom większy. To jest za tysiąc, to jest za tysiąc. Dobra, zbieramy na razie kasę. E, weźmiemy sobie... Czekajcie, nie, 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 nie. Albo dobra, to było spoko. E, ten wulkan plus chili był mega spoko. Mi się to podobało, więc weźmiemy sobie to jeszcze raz. I musimy tysiąc kasy zebrać, słuchajcie, żeby odblokować sobie kolejną rzecz. Dobra, więc e, lecimy tutaj, zbieramy drugi poziom, okej. To omijamy, to zbieramy. Dobra, czwarty już, elegancko. Eee, tutaj tego gościa jakbym zjadł. Dobra, pięknie. First blood, dobra, pyk. Wulkan, killing spree. I tam mamy dwóch gości. Wow, nie macie szans z wulkanem wielkim. Czternasty poziom. I rozwaleni, słuchajcie, wszyscy. No to nieźle, dobra. Nie do laboratorium chciałem dać continue, dobra. Ale bardzo dużo to jest rzeczy do blokowania ogólnie, podoba mi się to. Eee, szkoda, że nie mam tutaj reklam jakichś, żeby wiecie, coś więcej podziałać, ale to nic. I tak wydaje mi się, że gierka naprawdę jest spoko, słuchajcie. Bardzo mi się podoba granie w nią i myślę, że można by było, słuchajcie, nagrać jakiś jeszcze odcineczek z tego i powbijać tutaj więcej e, rzeczy. Lubię takie gierki. Patrzcie, jak szybko piąty poziom wbity. Szósty. Tu też ktoś ma szósty. Dobra, muszę uważać, muszę uważać. Siódmy. Dobra, pyk. To sobie zjemy. Dobra, wow, na, na farciku, bo wbijał poziom akurat. Bo blisko bym padł. Dobra, killing spree. On który ma? Dwunasty, ja mam czternasty. Dobra, pokonam go. Dziękuję. Pokonany, pierwsze miejsce. Okej. Mamy osiemset kasy już. Spoko, jesteśmy... Nie, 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 nie. Continue. Jesteśmy blisko zdobycia e, kolejnej e, katastrofy, którą moglibyśmy tutaj działać, więc spoczko. Mm, dobra, lecimy, let's go. Pyk, to sobie zjadamy. No to tak ciężko. O, dobra, czwarty poziom. Okej, e, gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie jacyś? Dobra, mamy osiemset. W sumie warto tutaj to wszystko rozwalać, bo wtedy, zobaczcie, więcej kasy dostajemy. Już mam dziewięćset... <gasps> Nie, wleciałem w tsunami. Niechcący. To jakieś z piłami motorowymi to tsunami, nieźle. Fajnie, że to można tak łączyć, słuchajcie, te rzeczy wszystkie. Podoba mi się to. Dobra, jeszcze raz, lecimy. I ten kaktus był dobry, jak się zjadło, to miało się czwarty poziom od razu. Dobra, i zbieramy sobie kasiorkę na razie. Okej. Mamy już zaraz tysiąc. To jest szósty też poziom, ciężko będzie go pokonać. Tutaj potrzebujemy większy. O nie, tam też ktoś ma szósty. Tu jest piąty, dobra, pyk. Zjedzony, mamy ósmy. Pyk. I to ma dziesiąty. Jest! Pokonaliśmy tsunami. Ale w ostatnich sekundach, słuchajcie. Dobra, mamy laboratorium, teraz idziemy. Tysiąc kasy mamy już. E, więc lecimy sobie tutaj, no thanks.
Collection, jeszcze skiny są, dobra. Odblokowujemy sobie katastrofę nową. I tsunami mamy! Nie, burzę! Ajajaj, chciałem tsunami, ale nie mamy tsunami, no trudno, dobra. Y, burza z rekinem, słuchajcie. Y, Thunder Jaws się nazywa, okej. Dobra, i lecimy. Atak. I zobaczymy, jak burza działa. Okej, spoko. Aha, i tutaj mamy... Fajnie, fajnie. Ojojoj. Muszę to zjeść. Dobra, okej, zjedzone. To też zjedzone. Dobra, czwarty poziom, ten ma szósty. <gasps> Pokonał mnie tak szybko? Dlaczego? No to nieźle, dobra, jeszcze raz. Continue, jeszcze raz lecimy. Atak znowu. I continue, dobra, i let's go. Pyk, to musimy zrobić, bo z tego od razu szybko poziom zdobywamy, ale patrzcie, jak mnie blokują. Nie, i zabrali mi to, jak ja mam wbić poziom? Dobra, mam cały czas pierwszy. Jak jakiś nubek. Dobra. Co się dzieje? Dlaczego nie mogę poziomu wbić? O, dobra, trzeci. Okej. Okej, zjadłem tu kogoś. Czwarty, ale tsunami nie pokonam. Piąty. Ciężko, ciężko. I co? I koniec gry. Okej, czyli jak wszystkich nie pokonamy, to się kończy gra i po prostu ten, kto miał najwięcej, ten wygrywa. Spoko opcja. Dobra, pójdziemy sobie do laboratorium jeszcze, zobaczymy, jakie są tutaj skiny. Zobaczcie, możemy czapki kupować. Okej, to jest mega spoko też rzecz. Yy, ale my sobie zrobimy nie wulkan. Yy, chciałem cofnąć. Jak tu cofnąć teraz? O nie, już nie cofnę, dobra. Eee, wulkan z rekinami. Nie, z chili znowu, że niechcący, słuchajcie, no dobra. Spicy Cano znowu zrobimy. Mm, i weźmiemy sobie atak. Eee, continue, mamy pięćset kasy. No to tysiące nam jeszcze tutaj dużo brakuje. Ej, ten wulkan jest super dobry na te rozgrywki, naprawdę. Patrzcie, pyk. Jak szybko, pyk, pyk. I... Gdzie ten gość? Wow, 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 aj dobra, pyk. <laughs> Bałem się, że go nie pokonam, a tu udało się. Dobra, dwunasty. O, było blisko. Dobra, i ostatni gościu, siedem sekund, wygrana. Dobra, słuchajcie, ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, chcielibyście więcej takich odcinków na kanale, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam się dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!